Hej, nazywam się Magdalena Tomalak, witam zodiakalne barany w czytaniu na styczeń dwa tysiące dwudziesty trzeci. Zobaczymy, co czeka Was w tym miesiącu i zaczniemy od energii ogólnej. Mamy kartę Słońce, karta Wieża i karta Księżyc. Czyli pierwsze, co mi się tutaj nasuwa, to widzę jakąś sytuację, w której ktoś może zachować się wobec Was nieodpowiednio, nieodpowiedzialnie, dziecinnie w jakiś sposób, może nie dotrzyma jakiejś obietnicy, nie dotrzyma danego Wam słowa, em, czy no, nie wiem, w jakikolwiek inny sposób może po prostu okazać się no, kimś, na kim nie możecie polegać, na kogo nie możecie liczyć. I przez to, że mamy tutaj kartę wieża, to może to być takie dosyć zaskakujące, tak? Że może po tej osobie byście się tego nie spodziewali, nie spodziewalibyście się takiego zachowania. Albo mm, może w tej sytuacji, e, może nie chodzi o jakąś konkretną osobę, może jakoś o, o sytuację em, ogólnie, gdzie myśleliście, że wszystko się dobrze ułoży i, i zaskoczy Was to, że coś się tutaj może em, jakby wydarzyć nie po Waszej myśli. Chociaż bardziej z tą kartą Słońce czuję, że to właśnie jakieś takie dziecinne zachowanie, czy, czy takie niedojrzałe zachowanie kogoś względem Was. E, bardziej niż coś po prostu za-, za-, zaskakującego, jakiegoś niespodziewanego samego w sobie w jakiejś tam sytuacji. Em, I, no i ta karta Sło-, em, Księżyc tutaj, no po pierwsze może wiązać się ona właśnie z takim poczuciem dezorientacji w związku z tą sytuacją. E, no, dla przykładu, tak, liczyłam, ktoś mi coś obiecał, tak, e, dał mi swoje słowo, liczyłam na pomoc tej osoby, czy na obecność, na wsparcie jakieś, em, tej osoby, na to, że mogę na tę osobę liczyć w danej ważnej dla mnie sytuacji, e, ale ta osoba, no, okazała się niedojrzała, tak, nie, nie dotrzymała swojego słowa, e, nie dotrzymała jakiejś obietnicy i przez to czuję się, mm, no, zdezorientowana, tak, co ja mam teraz zrobić, e, jakby może zostałam na lodzie w jakiejś sprawie, e, i, i, i nie wiem teraz, jak sobie z tym poradzić, tak, nie wiem kogo prosić o pomoc, ale co jest tutaj ciekawe i co jest pozytywne w tej całej sytuacji, to jest to, że dzięki tej sprawie, dzięki temu, że ta sytuacja się odwróci w taki mm, rozczarowujący dla Was sposób, Wy, em, znajdziecie jakiś nowy sposób właśnie na rozwiązanie tego. I to będzie takie coś, co wyjdzie jakby z Was, czyli <clears throat> w sytuacji, gdzie myślałam, że ja czegoś nie potrafię, nie, nie umiem czegoś zrobić i muszę liczyć na czyjąś pomoc i w momencie, w którym ta osoba nie udzieli mi tej pomocy, e, a może to już jest coś na ostatnią chwilę i teraz ja muszę sama to zrobić, tak? No to, e, zobaczę, że umiem to zrobić lepiej niż mi się wydawało, tak? Czyli tam, gdzie myślałam, że ja sobie nie potrafię z czymś poradzić. E, może to być jakaś sytuacja, gdzie, Dla przykładu, tak mi się teraz nasuwa, często osoby, które są w jakiejś terapii, psychoterapii, gdzie regularnie co tydzień na przykład do, dochodzą do jakiegoś terapeuty i są nauczone, że w tym gabinecie terapeutycznym procesują jakoś swoje emocje, że to w tym miejscu radzą sobie w jakiś sposób ze swoimi emocjami, czy z jakąś tam trudną dla siebie sytuacją. I później na przykład taka osoba odwoła, tak może terapeuta się rozchoruje, bo to też w sumie nie musi być coś z winy może tej osoby. Powiedzmy, że taka osoba się rozchoruje, odwoła wizytę, a wy czekaliście cały tydzień, tak, żeby jakieś tam swoje emocje przeprocesować, żeby porozmawiać, może powiedzieć komuś, tak, tej osobie o, o jakiejś trudnej dla siebie sytuacji, jakiejś trudnej sprawie. No i teraz, tak, czyli jakby całą, nawet nie odpowiedzialność, tylko no, mieliście sobie takie przekonanie, że ja potrzebuję tej osoby, potrzebuję tej sytuacji do tego, żeby sobie czymś, czymś ważnym poradzić. I teraz dzięki temu, że do tej sprawy, do tej sytuacji nie doszło, wy znajdziecie sposób, żeby poradzić sobie z tym sami. Eee, tak, żeby sobie na przykład samemu te symbolicznie jakoś tam emocje przeprocesować, tak? Nie przy pomocy terapeuty, ale znaleźć jakiś swój sposób e, inny, czy to przez jakąś medytację, może przez jakieś pisanie, może porozmawianie z kimś jeszcze innym, e, czy nie wiem, jakikolwiek inny sposób, e, poradzić sobie tak z tym, z tym jakimś napięciem emocjonalnym. No i to może chodzić tak samo o jakąkolwiek inną osobę, to może być jakaś przyjaciółka, partner, e, to może być jakaś sprawa no, związana z czymkolwiek innym, gdzie, gdzie mieliście do tej pory poczucie, że wy nie potraficie tego samego zrobić, że potrzebujecie kogoś czy czegoś z zewnątrz do pomocy, a dzięki temu okaże się, że wy świetnie sobie z tym radzicie i że wy wcale nie potrzebujecie tej osoby, czy tej sytuacji, czy tego wsparcia do tego, żeby sobie radzić tutaj z tym jakimś problemem. Więc mimo tego, że to może być takie trochę rozczarowujące i dezorientujące na początku i szokujące, tak? Bo tak jakbyście nagle w pierwszej chwili możecie poczuć, że grunt Wam się pod nogami um, zawalił, no to myślę, że bardzo szybko znajdziecie to takie poczucie spokoju, bezpieczeństwa, tak? I to znajdziecie w sobie, czyli to będzie już coś takiego, czego nikt Wam nie zabierze później. Gdzie bez względu na to, czy ktoś coś odwoła, czy ktoś gdzieś znowu jakiegoś słowa nie dotrzyma, no to Wy będziecie wiedzieli, że, że świat się nie zawali, tak? Bo Wy potraficie sobie z tym sami poradzić. Okej, zobaczmy, co mamy dalej. Król monet, <clears throat> król mieczy, I czwórka kielichów. Hmm. Tutaj w sumie e, dosyć podobna energia, tutaj te karty też wzięłam jako taka energia ogólna. No ta czwórka kielichów właśnie pokazuje nam taką sytuację, gdzie Wy e, jakby zgłaszacie się do kogoś, czekacie na kogoś, liczycie na czyjąś pomoc, a ta osoba jest zajęta czymś innym, więc to może być jakieś zachowanie na przykład nieodpowiedzialne z tej, ze strony tej osoby, ale to może być, tak jak powiedziałam, może ktoś się rozchoruje, może w życiu tej osoby wy-, wydarzy się coś no, pilnego, ważnego, czym ta osoba się musi zająć i przez to nie może Wam udzielić tutaj jakiejś pomocy, czy dotrzymać danego e, słowa. E, więc to też niekoniecznie musi być tak, że ktoś jest nieodpowiedzialny, e, tylko no, jakieś inne tutaj sytuacje mogą wejść e, w życie, ale tak jak mówię, to będzie na Waszą korzyść, bo dzięki temu Wy się nauczycie, znajdziecie to swoje poczucie e, bezpieczeństwa, takiego uziemienia, takiej pewności siebie. I myślę, że tu też może chodzić o jakąś sytuację, gdzie Wy nauczycie się stawiać swoje granice w jakiś sposób. Może po części tutaj chodzi też o jakieś sprawy może prawne, sądowe, bo ten król mieczy często mi się kojarzy z takimi sprawami, gdzie gdzieś są jakieś zasady, jakieś przepisy i może będziecie liczyli, nie wiem, może na pomoc jakiegoś prawnika nawet, czy, czy kogoś, kto miałby się za Wami wstawić w jakiejś sytuacji, no ale przez to, że ta osoba nie może, no to Wy będziecie musieli sami się za sobą wstawić i to uda Wam się zrobić, no i to jest świetna jakość, taka wartość, którą macie, która przyda Wam się później w wielu, wielu różnych innych sytuacjach w życiu. Więc mimo tego, że ta sytuacja może ogólnie może być <clears throat> trochę stresująca w tym danym momencie, no to to będzie taki prezent na przyszłość dla Was, na całe życie. Ok, zobaczmy, co tak w takim razie w pracy, w finansach i w karierze. Mamy karta śmierć, trójka monet i czwórka monet. Czyli pierwsze, co mi się tutaj nasuwa, to może to być um, właśnie postawienie granic w związku z pracą albo w obrębie pracy, czyli może komuś w pracy, tak? Czy szefowi, który ciągle narzuca jakieś nadgodziny, za które nie płaci, czy narzuca jakieś obowiązki, które mm, no, nie są uwzględnione na przykład w Twojej umowie, za które nikt Ci nie płaci, tak? Albo nawet nie są doceniane, nie są e, uwzględniane gdzieś e, do, do awansu. E, czyli cokolwiek to jest. Może to być jakaś, wiecie, czasami toksyczna czy denerwująca osoba może w biurze, w któ- z którą siedzisz i której nie, postawi- nie potrafisz postawić granic. Co by to nie było, no to tutaj z tą kartą śmie- śmierć widzę, że uda Wam się odciąć coś, co Wam nie służy, coś, czego nie chcecie już w swoim życiu, coś, co Was męczy i dręczy.
To może być ta sama sytuacja na przykład gdzieś, gdzie może ktoś miał się za Wami wstawić, a tego nie zrobił i Wy to musicie zrobić, ale to może być też osobna sytuacja, jakaś inna. No już bardziej konkretnie w pracy. Może nawet ta sytuacja to, że tutaj w jakiejś jednej sytuacji uda Wam się wstawić samemu za sobą, poczujecie tą pewność siebie, no to później się właśnie przełoży na okej, skoro tutaj nie wiem, powiedzmy partnerowi w końcu mogłam się postawić, postawić granice, no to szefowi też mogę. Albo w drugą stronę na przykład. Mm. Tak jakby, wiecie, ta wartość, ta jakość, którą mamy, taka umiejętność, no, przekłada się później na różne sfery naszego życia. Dalej mamy trójkę monet i czwórka monet. Mm. Hmm. Z tą trójką monet może się to dotyczyć, jeżeli chodzi o pracę. E, może to być rozpoczęcie jakiegoś nowego kursu, który chcieliście, który pozwoli Wam zdobyć jakieś nowe umiejętności, jakieś nowe zdolności, kwalifikacje do czegoś. Ale może to być na przykład też rozpoczęcie jakiegoś nowego projektu. Może tutaj z tą kartą śmierć uda Wam się e, odciąć jakiś projekt, czy jakiś, jakąś część, zakres obowiązków, których nie chcecie robić, których nie chcecie już wykonywać, które Wam nie służą i zacząć nowe. Ewentualnie dla części z Was to może być też zmiana pracy, tak? W końcu podejmę decyzję, że już w tej pracy, w tym miejscu nie chcę być, bo coś mi się tutaj nie podoba, albo nie widzę możliwości rozwoju dla siebie i zdecyduję się em, poszukać nowej pracy. Z tą czwórką monet myślę, że mogą się pojawić jeszcze jakieś ewentualnie wątpliwości odnośnie, zwłaszcza jeżeli chodzi o zmianę pracy albo o rozpoczęcie jakiegoś dodatkowego kursu. Może jeżeli to nie jest coś, co, za co em, firma zapłaci, tak coś, co Wy musielibyście, czy chcecie gdzieś zrobić, wiecie, w prywatnym, no, w prywatnych godzinach, <laughs> w prywatnym czasie, em, to mogą tutaj wchodzić kwestie finansowe, tak? Czy zmiana pracy. Nie jestem pewien, czy pewna, czy że w nowej pracy dostanę tak dobre pieniądze albo lepsze, e, albo nie jestem pewna, czy finansowo mogę sobie pozwolić tutaj na jakiś nowy kurs, czy na jakieś tam nowe, nowe szkolenie. <clears throat> Hmm. Też myślę, że jeżeli chodzi o finanse, jeżeli jest to tak jakby tak po tej karcie mam takie poczucie, że Wy macie wystarczająco dużo pieniędzy, albo te pieniądze jakby przyjdą do Was. Bardziej tutaj chodzi o to poczucie, że Wy swoim lękiem tutaj blokujecie to, albo macie wątpliwości, boicie się, że nie będzie Wam wystarczyło, ale tak jakby, jakby to były tylko niepotrzebne obawy, bo tak naprawdę nie musicie się o to martwić, bo tutaj ta osoba siedzi, patrzcie, na, na, na wielkiej skrzyni pełnej pieniędzy, więc tak jakby te pieniądze są, nawet jeżeli jeszcze nie u Was na koncie, no to one przyjdą. Bardziej to są takie obawy, no tak jakby same obawy po prostu Was tutaj powstrzymywały przed czymś. Dobra, zobaczmy w takim razie, co w relacjach, w miłości. Ok, mamy as monet, piątka mieczy i karta świat. Okej. <clears throat> Czyli tutaj um, z tym asem monet mam takie poczucie, że właśnie ta <laughs> nowa umiejętność, którą tutaj zdobędziecie, o której na samym początku mówiłam, e, to poczucie, że ja mogę się sama za sobą stawić, czy ja mogę sobie z czymś sam czy sama poradzić, e, <coughs> może dać Wam takie poczucie, może to być coś, czego Wy szukaliście w sobie albo do czego zbieraliście się od jakiegoś czasu, ale no, nie potrafiliście tego zrobić. Tak jak to by, byłby jakiś taki nowy prezent, taki, wiecie, symbolicznie diament w, w zakresie, taki as w rękawie, <laughs> może nawet w zakresie Waszych <clears throat> umiejętności, którym, no, z którego się teraz będziecie cieszyć, który wpłynie też pozytywnie na Wasze relacje. No bo im lepiej ja potrafię stawiać granice w różnych relacjach, tym bardziej nie pozwalam ludziom wchodzić sobie na głowę, tym bardziej ja szanuję siebie i tym bardziej inni szanują mnie. No i przez to też wprowadzam tutaj taką równowagę. Często ludzie boją się stawiać granice, bo boją się, że jak powiem komuś nie, to ta osoba przestanie mnie lubić, tak? Czy nie będzie chciała się ze mną spotykać, czy przestanie mnie kochać, jeżeli chodzi o partnera. Ale często to jest właśnie odwrotnie, że im bardziej my cały czas się na coś zgadzamy, cały czas pozwalamy właśnie komuś wchodzić nam na głowę, to ta osoba po prostu z czasem traci szacunek do nas, my też tracimy szacunek do siebie i takie relacje się później rozpadają. E, dopiero jak potrafimy postawić zdrowe granice, e, wiecie, w zdrowy, taki asertywny sposób, no to tutaj jest balans, tutaj jest harmonia, tutaj jest równowaga i wtedy te relacje się rozwijają. E, z tą piątką mieczy czuję, zwłaszcza jeżeli chodzi tutaj o stawianie relacji, często jest tak, że osoba, która nigdy nie stawiała żadnych, o stawianie granic chciałam powiedzieć, osoba, która nigdy nie stawiała żadnych granic i nauczy się to robić, to często stawia te granice aż nad wyraz i łatwo jest wtedy kogoś zranić po prostu. Jakby, no może nie mamy takiej, takiej intencji, tak, ale e, tak jakbyś, wiecie, jak czasami dziecko, nie wiem, jakąś nową zabawkę dostanie, no to cały czas z nią chodzi i po prostu pokazuje wszystkim i um, tak jakby, wiecie, nad, nad wyraz może, można to używać, tak? Taka nowa umiejętność. I czasami te granice właśnie stawiamy bardziej, Przez to, że my nie szanowaliśmy swoich granic, to teraz możemy mieć taką tendencję do tego, żeby nie szanować granic innych osób. Um, I tutaj się może pojawić w związku z tym jakiś konflikt e, z kimś, gdzie możemy kogoś po prostu zranić, niekoniecznie e, tak umyślnie, bardziej nie mając świadomości po prostu tego, tak? Jeszcze tak jakbyśmy, no, nie mamy wyczucia jeszcze w tym stawianiu granic i to jest zupełnie normalne. E, no ale widzę, że może się tutaj pojawić jakaś taka sytuacja, więc e, no w takiej sytuacji zawsze można po prostu przemyśleć <laughs> swoje zachowanie i porozmawiać z drugą osobą, przeprosić, tak? I porozmawiać i ustalić gdzieś, do, do którego momentu jest w porządku, a do, do którego nie. I dla mnie, i tej, dla tej drugiej osoby. Żeby, albo, no nie wiem, jeżeli będziecie w stanie, to możecie też zawczasu sobie, zanim komuś e, czegoś odmówicie, czy, czy e, skonfrontujecie może kogoś z czymś. Warto sobie może to rozpisać nawet na kartce, jakiś taki dialog wymyślony e, i zobaczyć, e, czy chcielibyście coś zmienić inaczej. Może czasami to chodzi o, wiecie, o, o, o inne dobranie po prostu słów, żeby one nie były aż takie ostre, że też można coś powiedzieć, wiecie, nie i postawić granice w łagodny sposób, ale stanowczy, a niekoniecznie w agresywny. E, więc tutaj może warto zwrócić po prostu na to uwagę. E, Okej. I z tą kartą świat mam takie poczucie, że um, ta umiejętność stawiania granic, bo tu, to tutaj najbardziej czuję, to może dla części, może nie dla wszystkich z Was rzeczywiście to o to chodzi, ale to najmocniej tutaj mi wychodzi, pokazuje mi się, e, że to pomoże Wam um, puścić, odpuścić coś, co Was męczyło od jakiegoś dłuższego czasu. Um, czy to było, wiecie, to jest często właśnie takie e, poczucie bycia stłumionym, stłamszonym w jakiejś relacji, gdzie cały czas właśnie ktoś mnie źle traktuje, czy ktoś, ktoś mi szacunku nie, nie okazuje i to się z czasem robi takim ciężarem. I, i tutaj widzę właśnie przez to takie umiejętne postawienie komuś granicy, czy może inne nastawienie się w jakiejś sytuacji do kogoś, postawienie się komuś w jakiejś sytuacji um, pomoże Wam zrzucić pewien ciężar. Ok, zobaczmy, co będzie największym e, wyzwaniem w tym miesiącu. Mamy kartę dziesiątka kielichów. A co będzie kartą porady? Karta Rydwan.
Hmm. Czyli dziesiątka kielichów to jest taka karta harmonii właśnie w relacjach. Um, I jako poradę mamy kartę Rydwan, <coughs> który tutaj wyjątkowo na tej karcie, w tej talii wygląda jak takie, jak ktoś, kto stoi na rozdrożu, więc tutaj czuję, um, jakby kontynuując właśnie wątek tego stawiania granic, jakiejś takiej asertywności, um, warto jest się siebie zapytać już w takim momencie, w takim procesie, e, nad czym mi najbardziej teraz zależy, czym dla mnie jest taki właśnie harmonijny związek, czy jakaś relacja, czy to właśnie z partnerem, czy z partnerką, czy z rodzicami, z dziećmi, ze znajomymi, ze znajomymi w pracy, żeby sobie jakby mieć pewien obraz tego, bo to, wiecie, to też nie jest tak, że um, jest jedna jakaś formuła do wszystkich relacji. Z każdą osobą macie inną relację, z każdą osobą gdzie indziej będą um, te granice, gdzie indziej będziecie się jakby z innymi zachowaniami będziecie czuli się mniej lub bardziej komfortowo. Na różne rzeczy będziecie so- sobie i innym pozwalać w różnych relacjach. Um, I warto tutaj przeanalizować to, co jest dla Was najważniejsze. W... Możecie zacząć od jednej relacji, możecie od kilku, w zależności od tego, gdzie jesteście tutaj w, w procesie właśnie swojego rozwoju pod tym względem, żeby określić, co, czym jest dla Was, jak w przypadku tej, tamtej, każdej jednej konkretnej relacji jest właśnie taka harmonijna relacja, tak? Czym, jak to będzie wyglądać, gdzie Wy tą granicę będziecie chcieli postawić, na co się będziecie godzić, a na co nie przy tej konkretnej osobie. Um, żeby, jakby, żeby uniknąć właśnie tego mm, takiego nadmiernego stawiania granic w sytuacjach, gdzie wcale Wam może na tym nie zależy, tak? Że partnerowi może będziecie pozwalać na więcej niż koleżance w pracy, czy koledze w pracy, czy szefowi, tak? Może na, wiecie, inne żarty, na otwieranie się, na inne tematy i tak dalej, czy nawet taki kontakt, wiecie, fizyczny pod jakimś względem, jakimkolwiek względem. Więc to też warto sobie po prostu zawczasu przemyśleć, tak? I zdecydować, co jest ok dla mnie w tej relacji, a co nie jest, a co w innej jest ok, a co nie jest. To wtedy też będzie Wam łatwiej się um, odnaleźć. Nawet sobie to rozpisać, wiecie, gdzieś na kartce, e, jakieś, nie wiem, może zrobić takie, wiecie, okręgi, kółeczka gdzieś tam powpisywać, um, kto jest w jakiej sferze, im bardziej wizualnie sobie to przedstawicie, zwłaszcza jeżeli ktoś jest takim wzrokowcem, ale nawet jeżeli nie, to i tak fajnie to sobie rozrysować e, i, i łatwiej Wam później właśnie będzie się tego trzymać, żeby nie, nie wywoływać jakichś niepotrzebnych po prostu konfliktów, tak? A mimo wszystko postawić granice um, <coughs> w taki <coughs> stanowczy sposób. Okej, dobra, zobaczmy, jak jeszcze uczucia i emocje mogą się pojawić w tym miesiącu. Tęsknota.
Pogarda. No właśnie pogarda to jest to, o czym mówiłam tutaj. Jak ktoś pierwszy raz zaczyna, jakby uczy się stawiać granice, no to czasami może być właśnie taki zgorzkniały i za bardzo, um, za bardzo te granice nad wyraz stawiać, tak? Tak jakby e, no, nad wyrost, tak? No bo o, mam nowe narzędzie, no to teraz się będę bawić i szastać na prawo i na lewo tymi <laughs> granicami. E, no ale tak jak mówiłam, <coughs> warto sobie e, określić to zawczasu, żeby uniknąć właśnie niepotrzebnych jakichś um, konfliktów. E, wściekłość, przygnębienie i triumf. Okej. Tutaj z tym przygnębieniem i też ta tęsknota, o, tu jeszcze mamy szczęście, więc no, <laughs> pozytywne rzeczy. <clears throat> Ta tęsknota po, po części też może się tyczyć do tej, tej sytuacji, o której tutaj na początku mówiłam, że ktoś może Was rozczarować, czy jakaś sytuacja może Was rozczarować i możecie się czuć właśnie tacy przygnębieni, zdezorientowani w pierwszej chwili, ale też z tą kartą wściekłość to jest, ja często tą kartę widzę jako taka motywacja, determinacja do działania, że nagle już wiem, co mam zrobić, wiem, czego chcę i zaczynam to robić. No i dalej mamy kartę triumf, czyli i jeszcze tutaj to szczęście, czyli tak jakby myślę, że na koniec miesiąca ta sytuacja, która może się tutaj pojawić, która będzie dla Was trudna i jakaś rozczarowująca, obróci się Wam na dobre. Zresztą tak jak mówiłam na początku. Dobra, weźmiemy jeszcze jedną kartę porady. Dokładnie tak, mamy uwolnij swoją kreatywność. Myślę, że to jest takie potwierdzenie tego, że Wy jesteście w stanie poradzić sobie z o wiele trudniejszymi sprawami, niż Wam się wydaje. E, może to być tak, um, mogą to być sytuacje, w których rzeczywiście będziecie musieli, będziecie, nauczycie się, zobaczycie, że potraficie sobie poradzić sami, ale czasami może to być e, taka sytuacja, gdzie musicie znaleźć jakieś inne rozwiązanie, czyli może poszukać innej osoby, która Wam w tym czymś pomoże. E, czy nie wiem, czy innego terapeuty, czy, czy może jakiegoś wsparcia w kimś innym, cokolwiek to będzie ta sytuacja. E, więc to też niekoniecznie oznacza, że Wy musicie sami coś zrobić i sami sobie z czymś poradzić. E, może tak być, że rzeczywiście okaże, dzięki tej sytuacji okaże się, że Wy potraficie sobie sami z tym poradzić, ale może to radzenie sobie może też polegać właśnie na poszukaniu jakiegoś innego rozwiązania, innego sposobu, może usprawnienia czegoś, może to będzie na takiej zasadzie, że jakieś narzędzie przestanie działać, czy jakiś program, z którego korzystacie, e, przestanie działać i nagle musicie poszukać inne, tak? Może usprawnić działanie czegoś. Um, Czy, czy poszukać właśnie jakiegoś <clears throat> innego rozwiązania. I tutaj czuję jako ta uwolnić swoją kreatywność, czyli że to jakieś takie kreatywne rozwiązanie, takie może, wiecie, nieszablonowe myślenie w tej sytuacji, gdzie byliście przyzwyczajeni, że zawsze w takiej sytuacji idę do tej osoby, tak? Czy zawsze ten program używam, czy zawsze robię to w jakiś taki jeden sposób, a nagle się może okazać, że ten sposób nie działa. I, i tutaj przyda się właśnie takie, zamiast upierać się i, i dąsać się, że to nie działa, no to po prostu poszukać jakiegoś innego rozwiązania od razu. I, i cokolwiek to będzie. Czy to jest coś, co sami zrobicie, z czym sami sobie poradzicie, czy po prostu coś, co pomoże Wam usprawnić jakoś pracę, proces, jakąś sytuację, z którą się będziecie musieli zmierzyć. Okej, dobrze, to było tyle na dzisiaj. Polecam również zestaw czytań na cały rok, jeżeli jesteście zainteresowani em, czytaniami już dzisiaj do końca roku, to na mojej stronie możecie zakupić taki zestaw dwunastu czytań, e, każdy w takiej samej formie jak to dzisiaj. Em, w opisie poniżej zostawię link do mojej strony i możecie sobie tam zobaczyć na szczegóły. A na dzisiaj dziękuję, mam nadzieję, że to czytanie było dla Was pomocne i do usłyszenia niedługo.